Patryk Abram jest moim i Państwa gościem. Dzisiaj z Patrykiem porozmawiamy o nadchodzącym spotkaniu z Wetreksem Kościerzyna, a także podsumujemy mecz przeciwko SMS-owi Gdańsk. Patryk, jak z Twojej perspektywy wyglądało to spotkanie z SMS-em? Jesteś zadowolony z przebiegu gry, z wyniku? No z wyniku pewnie tak, bo to zwycięstwo.
No, z wyniku tak. Cieszyć może fakt, że zaczynamy grać coraz lepiej w obronie. Na treningach cały czas skupiamy się nad tym fragmentem i w meczach wygląda to coraz lepiej. Poprawić musimy skuteczność rzutową, bo potrafimy sobie stworzyć wiele sytuacji, ale nie potrafimy ich wykorzystać.
Właśnie miałem wrażenie, oglądając ten mecz z perspektywy trybun, że trochę mieliście kłopoty jednak z tą skutecznością. Z czego to wynika?
Nie, myślę, że rzuty powinny być bardziej przemyślane. W momencie wyskoku często oddawaliśmy rzuty spiesząc się.
Mhm.
Z tego wynikał nasz brak skuteczności.
Dużo rzucaliście, dużo stwarzaliście sobie sytuacji, a trenerzy nie uczulali was na to właśnie w przerwie meczu, że faktycznie jest coś może nie tak, że tych sytuacji jest właśnie sporo, a tych bramek w sumie nie pada zbyt wiele?
Cały czas nam powtarzali, co mamy zrobić, żeby te bramki zdobywać. No, staraliśmy się wykonywać ich polecenia, ale nie zawsze wychodziło.
Ty miałeś dobrą pierwszą część spotkania, druga nieco gorsza.
Druga nieco gorsza.
Dlaczego tak się właśnie złożyło, że w tej drugiej części meczu zagrałeś słabiej? Może sił trochę brakowało?
No, myślę, że to też miało jakiś wpływ. Nie wiem, no po prostu tak wyszło.
SMS pokazał, że jest takim bardzo wymagającym przeciwnikiem. Powiedz, kogo z zawodników SMS-a byś widział ewentualnie w kadrze Wybrzeża Gdańska? No to są młodzi, perspektywiczni gracze. Który zrobił na tobie najlepsze wrażenie?
No, głównie z moją uwagę zwrócił Adam Morawski, bramkarz, i Paweł Gęta, lewy rozgrywający. Są to bardzo dobrzy zawodnicy i myślę, że w każdym zespole, w którym będą grać, wniosą coś do niego.
Porozmawiajmy trochę teraz o tym nadchodzącym meczu z Wetreksem Kościerzyna. Ostatni mecz przeciwko Wetrexowi na wyjeździe udało Wam się wygrać. Jak wydaje Ci się, jak będzie układało się to spotkanie w sobotę? To jest wymagający jednak, wydaje mi się, rywal.
No, teoretycznie powinniśmy wygrać, bo jest to słabszy przeciwnik, ale sport jest nieprzewidywalny i wszystko się może zdarzyć. Mam nadzieję, że wynik będzie taki sam jak z pierwszej rundy.
Jednak mam wrażenie, że macie trochę problemów, nie wiem, być może się mylę, ale wydaje mi się, że macie trochę problemów z motywacją na tych słabszych trochę rywali. Czy tak jest, czy tak nie jest?
Myślę, że tak nie jest. Do każdego meczu się staramy przygotowywać tak jak, żebyśmy go wygrali. Nie wiem, może to tak wyglądać z boku, ale tak nie jest.
Bo łatwiej się zmotywować jednak do rywalizacji z KPR-em czy z Pomezanią Malbork, ale kiedy już przychodzi gra z takim trochę słabszym rywalem, nie jest to cięższe jednak?
No, zdecydowanie. Jest cięższe, ale myślę, że każdy zawodnik stara się Przygotować do tego meczu tak jak do każdego innego.
W naszym tygodniu rozmawiałem z Arturem Chmielińskim o tym, jak motywuje się przed spotkaniem. A powiedz, co na Ciebie działa tak motywująco? Co robisz także potem już jak schodzisz z parkietu, kiedy już opuszczasz halę? Jakie są Twoje pasje, zainteresowania?
Poza parkietem często, często odwiedzam kino i lubię też czytać książki na temat psychologii.
O, to jest takie dość ciekawe zainteresowanie, ale kto jest Twoim ulubionym autorem?
Bardzo inspiruje mnie Eric Thomas.
Wielkie dzięki za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Patryk Abram.
Dziękuję.